Cześć, ja jestem Kawiak Jones i zaraz opowiem wam o najbardziej spektakularnych przypadkach drastycznej śmierci pod ziemią. Dzisiaj przedstawię wam 5 przerażających sytuacji, które, ostrzegam, mogą się wam później śnić po nocach. Wszystkie pokazane tu przeze mnie wydarzenia mają 3 cechy wspólne. Wydarzyły się pod ziemią, żadne nie skończyło się happy endem, a co najgorsze, śmierć nie przyszła nagle, tylko po kilku godzinach, a czasami nawet dniach. Zapraszam do oglądania. Pierwszy wypadek jest również najstarszym. 30 stycznia 1925 roku Floyd Collins po raz kolejny samotnie zszedł do nieznanej wówczas jaskini, którą zamierzał odkryć i udostępniać turystom, a w tamtych czasach było to bardzo dochodowe zajęcie. Podczas wychodzenia Floyd popełnił błąd i przewrócił puszkę po fasoli, z której zbudował lampę naftową. Po zapadnięciu ciemności kamień przygniótł mu stopy, a warto nadmienić, że mroki panujące w jaskiniach są tak nieprzeniknione, że zwierzęta żyjące pod ziemią w drodze ewolucji zatraciły oczy. Nie są one bowiem kompletnie do niczego przydatne. Collins utknął w niespełna 25-centymetrowej szczelinie i tylko 60 metrów od wyjścia. Należy tutaj wspomnieć, że w wielu kręgach Floyda uważa się za największego eksploratora jaskiń wszechczasów, ale na bank nie był to najroztropniejszy eksplorator, gdyż nie zabrał pod ziemię ciepłych ubrań, kasku czy nawet dodatkowej latarki, a te na początku lat 20. używane były już przez około 10 milionów Amerykanów. Nie uznał nawet za stosowne poinformowanie kogokolwiek, gdzie i na jak długo się wybiera. Z tego powodu jego rodzina zorientowała się dopiero po 24 godzinach, że Floyd zniknął i kilka kolejnych zajęło znalezienie Collinsa, który, jak się później okazało, znajdował się tylko 18 metrów pod ziemią, ale utknął tak niefortunnie, że niewielu było w stanie do niego dotrzec, nie wspominając już tutaj o uwolnieniu go. Przez kolejne 4 dni wymyślano kolejne sposoby, żeby go uratować. Na powierzchni zebrały się setki ochotników i gapiów. Jednak czwartego dnia na skutek ogrzania jaskini oddechami i ciałami ratowników nastąpił zawał, który odciął dostęp do Collinsa od strony wejścia. Mimo to Floyd ciągle żył i można się z nim było jako tako komunikować. Całe wydarzenie jako jedno z pierwszych w historii transmitowano na żywo drogą radiową i podobnie jak pamiętna akcja ratunkowa w Tajlandii wzbudziło ogromne zainteresowanie w mediach. Historię Collinsa opisało ponad 1200 różnych gazet, a do Cave City, obok miejsca zdarzenia, w jeden dzień przyjechało 10 tysięcy osób, czyli całkiem sporo jak na miasteczko z 600 mieszkańców. Wobec braku możliwości dotarcia przez wejście rozpoczęto drążenie szybu, ale ze względu na zaciąganie spalin przez otwór jaskini nie można było użyć nowoczesnych maszyn i trzeba było kopać ręcznie. Niestety Floyd nie dożył dokopania się do niego i jak potwierdziła późniejsza sekcja zwłok, zmarł z wycieńczenia i wychłodzenia na 3 dni przed dotarciem ratowników. I przez ostatnie godziny jego życia kopiący byli już tak blisko, że musiał ich słyszeć. Okazało się, że utknął tak bardzo, że nawet przez wykopany szyb nie udało się wydobyć jego zwłok i dokonał tego jego brat dopiero 2 miesiące później. Ku swojemu przerażeniu odkrył, że kamień przygniatający stopy jego brata ważył tylko 12 kg. Obie akcje ratunkowe, zarówno ta niedawna z Tajlandii, jak i przypadek Collinsa, opisuję szczegółowo w moich artykułach na portalu Joe Monster. W opisie zamieszczam linki.
Drugi przypadek miał miejsce stosunkowo niedawno, bo w 2002 roku na chorwackiej wyspie Solta, kiedy to do lokalnej policji dotarło zgłoszenie o 31-letnim czeskim nurku jaskiniowym o inicjałach MK, który nie wrócił na powierzchnię mimo upływu ponad 3 godzin od umówionej pory. Nadmienię tu, że już wtedy wiedziano, że nurek jest martwy, gdyż ilość powietrza, którą zabrał, nie pozwoliłaby na przeżycie tak długiego czasu, a w jaskini nie ma poduszek powietrznych, więc nie miał żadnych możliwości ratunku. Następnego dnia na miejsce dotarli dwaj nurkowie policyjni, z których ledwo żywy wrócił tylko jeden. Drugi puścił linę łączącą go z partnerem i zniknął w głębinach. Kolejnego dnia z jaskini wydobyto obydwa ciała. Zwłoki policjanta znaleziono na głębokości 24 metrów, natomiast czeskiego nurka dopiero na 54. Leżał z całym ekwipunkiem na plecach na dnie jaskini, jednak nie miał na sobie maski ani aparatu oddechowego, a w klatce piersiowej tkwił jego własny nóż. Natychmiast wszczęto śledztwo i aresztowano dwie osoby. Po sprawdzeniu sprzętu Czecha okazało się, że działał poprawnie, więc bardzo szybko wykluczono udział osób trzecich. Po kilku dniach postawiono przerażającą diagnozę. Ze względu na bardzo dużą ilość drobnego materiału skalnego pod wodą wystąpił tzw. efekt Tyndalla, czyli zjawisko fizyczne polegające na rozpraszaniu światła przez dowolny koloid, czyli w tym wypadku przez mieszaninę drobnych cząsteczek skały z wodą. Rozproszone w ten sposób światło formowało się w stożki podobne do tych widzianych teraz na ekranie i uniemożliwiało orientację. Przez słabą widoczność niedoświadczony nurek przegapił korytarz prowadzący na powierzchnię i zgubił się w wyższej komorze, gdzie wobec kończących się zapasów powietrza po 44 minutach szukania wyjścia, aby uniknąć cierpienia związanego z utonięciem, wbił sobie nóż w serce. Co ciekawe, z takim samym zjawiskiem optycznym w ostatnich chwilach życia zmagał się policyjny nurek, którego również znaleziono z pustą butlą. Przypadek 31-letniego Czecha jest jak dotąd jedynym znanym przykładem nurka, który popełnił samobójstwo pod wodą. Trzeci przypadek również dotyczy nurka jaskiniowego. 29-letni Peter Verheusel był doświadczonym nurkiem z RPA, który w 1986 roku chciał odkryć nieznane partie jaskini Sterkfontein. Chciał je odkryć tak bardzo, że dwukrotnie odłączał się od liny łączącej go z towarzyszami i samotnie penetrował odnogi jaskini. Po trzecim odłączeniu od kompanów nie wrócił już nigdy. Poszukiwania Petera trwały 6 tygodni. Wszyscy byli przekonani, że utonął w nieznanych partiach jaskini. Podczas poszukiwań nurkowie odkryli i udokumentowali prawie kilometr nieznanych wcześniej tuneli. Po kilku tygodniach poszukiwań przypadkiem natrafiono na zwłoki Petera, który jak się okazało zgubił się pod wodą i po wyczerpaniu butli z powietrzem czekał na ratunek na wyspie pośrodku podziemnego jeziora. Aż ciężko wyobrazić sobie, co czuł ten nurek podczas oczekiwania na ratunek w absolutnej ciemności. Mimo posiadania zapasów słodkiej wody nie miał nic do jedzenia i późniejsza autopsja wykazała, że zmarł z wycieńczenia po 3 tygodniach. Peter, podobnie jak Floyd prawie 50 lat wcześniej, zmarł na kilka godzin przed przybyciem ratowników, którzy o zgrozo przez całą akcję ratunkową przepływali wielokrotnie w odległości tylko 36 metrów od jego wysepki, ale nie spodziewali się, że można go znaleźć nad wodą. Peter, spodziewając się najgorszego, zostawił napisaną na piasku wiadomość do swojej żony i córki. Kocham cię, Shirley i Ma.
Czwarty przypadek wydarzył się w 1967 roku w Wielkiej Brytanii. Grupa przyjaciół postanowiła wybrać się do legendarnej jaskini Mossdale Cavern w celu, jakżeby inaczej, dotarcia do końca jaskini i być może odkrycia kolejnych jej części. Ze względu na stopień trudności tej jaskini bardzo często nazywano ją podziemnym Everestem. Pogoda była bardzo ładna, kiedy dotarli do jaskini, ale prognozy przewidywały burze i duże opady. Chwilę po wejściu część grupy odłączyła się i wróciła na powierzchnię, gdzie przerażeni zdali sobie sprawę z załamania pogody, które się właśnie zaczynało. Próbowali jakoś dotrzeć do sześciu znajomych przebywających ciągle pod ziemią, ale poziom wody w jaskini podnosił się tak szybko, że musieli zrezygnować. Po chwili wejście do jaskini zmieniło się w jezioro, na środku którego uformował się gigantyczny wir zasysający wodę pod ziemię. Grupa eksploratorów pod ziemią w pewnym momencie usłyszała chyba najgorszy dźwięk, jaki można usłyszeć pod ziemią. Odgłos wlewający się nad nimi z ogromnym ciśnieniem wody, którą poprzedzały gwizdy wtłaczanego pod ziemię powietrza. Na powierzchni w kilka godzin zorganizowano akcję ratunkową, a trzeba nadmienić, że nie było wtedy komórek i jeden uczestnik musiał biec aż 3 km do miasta, żeby zadzwonić. Ponad 100 ochotników rozpoczęło walkę z żywiołem. Wydrążyli kanał do odprowadzania wody i zbudowali tamę z kamieni i 10 tysięcy worków z piaskiem. Non-top pracowało też 19 pomp. Nad ranem poziom wody spadł na tyle, że można było wejść do środka, aczkolwiek było to bardzo niebezpieczne, gdyż zbudowana na prędce tama mogła w każdej chwili ulec naporowi wody. Pierwsza misja ratunkowa po kilku godzinach dotarła do bardzo ciasnej partii, w której znaleziono 5 ciał. Ratownik, który ich odnalazł, musiał przeczołgać się po ciałach, aby przejść dalej. Mimo dalszych poszukiwań nie znaleziono ciała Johna Ogdena, którego ojciec cały czas czekał na powierzchni, licząc na powrót syna. Niestety, stan tamy nie pozwalał na dalsze poszukiwania i wszystkich ratowników odwołano. Trzeba tutaj dodać, że pokonanie 3200 metrów do ciał zajmowało ratownikom aż 6 godzin. Cała akcja trwała jednak dalej i co typowe, z prędkością światła obiegła cały kraj. Oczekiwania podsycał fakt, że John Ogden był nurkiem jaskiniowym, co znacząco zwiększało, zdaniem mediów, jego szanse na przetrwanie. Jednak dopiero po kilku dniach ratownicy natrafili na jego ciało również przez przypadek. Jeden z nich po prostu odwrócił się na plecy w przecisku z ciałami i dostrzegł buty Johna wystające z, jak to powiedział, najciaśniejszej szczeliny, jaką widział w życiu. Okazało się, że John mógł przeżyć pierwsze uderzenie wody i udusił się po wykorzystaniu całego powietrza z bańki, w jakiej się znalazł. Po tej tragedii zdecydowano się zamknąć jaskinię i pozostawić ciała w miejscu, gdzie je znaleziono. Ale tajemnicą Poliszynela pozostaje fakt, że eksploratorzy znaleźli inne wejście i przenieśli i pochowali ciała w jednej z położonych wyżej komór, a jaskinia Mossdale eksplorowana jest do dzisiaj. Piąty przypadek również wydarzył się w Wielkiej Brytanii, ale kilka lat wcześniej, bo w 1959 roku. Wielka Brytania, o czym mało kto wie, jest kolebką eksploracji podziemnej ze względu na liczne jaskinie porozrzucane po całym kraju. 20-letni student filozofii z Oksfordu dołączył do ekspedycji do Peak Cavern, której celem było jakżeby inaczej odkrycie nowych partii jaskini. Neil Moss, gdyż tak ma na imię bohater tej historii, penetrował schodzący pionowo w dół szyb, który mógł prowadzić do dalszych części, ale był bardzo ciasny. W pewnym momencie na głębokości 12 metrów Neil utknął nogami w dół i nie sięgał do żadnego punktu oparcia. Utknął tak pechowo, że nie mógł wygiąć rąk, aby podciągnąć się do góry.
Reszta jego grupy co najmniej trzykrotnie zrzucała mu na dół linę, którą Neil przywiązywał do siebie, jednak ta z niewiadomych przyczyn ciągle się zrywała. Taki rozwój sytuacji spowodował atak paniki u Neila, który stracił przytomność, zanim zorganizowano mocniejszą linę. Nie mógł więc jej nawet zaczepić, a ze względu na bardzo niską zawartość tlenu w powietrzu nikt nie był w stanie do niego bezpiecznie dotrzeć. Przez kolejne dni do szybu pompowano powietrze i próbowano wydobyć Neila. Jednemu z ratowników udało się nawet do niego dojść, ale zaciśnięta na klatce piersiowej pętla tylko utrudniała oddychanie, a zakleszczone ramiona uniemożliwiały wyciągnięcie Neila. Na dół zeszła nawet 18-letnia ochotniczka, której zadaniem było połamanie mu obojczyków, aby móc go wydobyć. Niestety zarówno ona, jak i dwóch innych ratowników straciło przytomność w szybie i trzeba było ich samych ratować. Cała akcja w międzyczasie obiegła media w całym kraju, które w tym przypadku były bardzo nieprzychylne eksploratorom. Media rozpowszechniały wiele nieprawdziwych informacji, np. o zakończeniu akcji, co skutkowało tym, że wielu innych doświadczonych eksploratorów porzuciło pomysł przyjechania i próby niesienia pomocy. Przyczyną utraty przytomności, a później śmierci był wydychany przez Neila dwutlenek węgla, który na skutek złej wentylacji zbierał się na dnie szybu i spowodował uduszenie. Pechowiec zmarł po 48 godzinach od zakleszczenia, a na prośbę rodziny szyb wraz z ciałem Neila zalano betonem. Komora, w której zmarł Neil, została od jego nazwiska nazwana Moss Cavern. To już wszystko, co przygotowałem dla Was w tym odcinku. Planuję zrobić jeszcze w niedalekiej przyszłości co najmniej jeden odcinek na temat podobnych przypadków, bez happy endu, a później jeszcze kilka o tych, które skończyły się dobrze. Dajcie mi znać w komentarzach, jak podoba Wam się taki format, a jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zapiszcie się do mojej grupy na Facebooku Kawiak Jones i Spółka, gdzie udostępniam dodatkowe materiały z moich wyjazdów oraz różne ciekawostki ze świata podziemi. Do następnego, cześć!